Mama jak jeszcze żyła, to opowiadała o moich narodzinach, że urodziłem się w poniedziałek przed ósmą rano i wiedziała, że to jest ósma rano, bo jak skończył się poród, to dzwonek po prostu ze szkoły, która była obok szpitala w Łęczycy, zadzwonił na pierwszą lekcję. Czekaj. O, to, to się kręci. Poniedziałek, drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czas na aktualizację. Może dlatego, że właśnie urodziłem się w poniedziałek przed ósmą rano, jestem taki pracowity. Tydzień temu byłem w Luksemburgu, spacerowałem sobie, byłem na święta urodziny, a, a dzisiaj jestem w moich pięknych górach skalistych. Jestem już w pracy, więc historia tamtego tygodnia była bardzo łatwa. Siedziałem z rodziną do dwudziestego ósmego środy. No i w środę wyleciałem samolotem do Kanady, ale niestety utknąłem już w Luksemburgu na lotnisku. <laughs> Otóż był problem z samolotem, jakiś problem techniczny, nie mogli wystartować bez zgody jakiegoś inżyniera, a że inżyniera nie było na miejscu, samolot był uziemiony na lotnisku przez pięć godzin i ja chciałem zostać, ale to tak, tak nie działa z liniami lotniczymi. Summa summarum wyleciałem z Luksemburga z czterogodzinnym, cztero i pół godzinnym opóźnieniem. Doleciałem do Londynu, gdzie miałem przesiadkę i niestety już nie zdążyłem na przesiadkę, no i British Airways e, z, z, no musiało mnie e, zapisać na następny lot następnego dnia, czyli w czwartek, dwudziestego dziewiątego. No i dali mi hotel, e, vouchery na obiad, e, kolację i śniadanie. No i będzie musi, będą musieli mi dać sześćset euro odszkodowania. Także to jest to, co u mnie słychać. No i później e, dostałem wyjazd, znaczy ja już wiedziałem w Luksemburgu, że mam wyjazd do British Columbii i wiedziałem, że jest on w piątek. No i teraz jestem. Przyjechałem do Montrealu w czwartek na wieczór. W piątek rano przyjechałem na bazę, spakowałem się, ugotowałem coś tam w czwartek wieczorem w domu i oto jestem w British Columbii. E, pięć, trzy dni jazdy, piątek, sobota, niedziela. Dobra, idę do traka, bo trochę zimno i w ręce z tą kawą jest minus piętnaście, minus dwanaście. Piękna zima, świeży puch. Park Narodowy. Mam jakieś pięćdziesiąt kilometrów do granicy z British Columbią, czyli znajduję się w Albercie. Także można powiedzieć, że ciepło nie jest, ale jest pięknie. Ech. To jest to, co u mnie słychać. Dzisiaj jest poniedziałek, pierwszą zrzutkę mam w czwartek. Nie, przepraszam, w środę na wieczór, de facto w czwartek w nocy. Z środy na czwartek. Później czwartek rano płynę na wyspę, gdzie mam dwie zrzutki. I mam nadzieję, w czwartek uda mi się wrócić z powrotem na ląd, bo w piątek mam ostatnią zrzutkę w Seattle w Waszyngtonie. Oczywiście przed rozładunkami zdążę wykręcić pauzę. Jeszcze nie wiem, czy to będzie miejscowość Hope, Chilliwack, Pomyślę o tym później. Dobrze, teraz według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, które zadaliście pod aktualizacją wcześniejszą. Pytanie numer jeden. Czy traki, którymi jeździsz w Prince, mają zwykłe halogeny, czy, ty, czy to ledy? Na niektórych filmach widać, jakby to były świeczki. Znaczy, no, nowe Volvo już mają ledy. Stare te modele, którymi jeździmy, to były halogenowe światła. Eee, ale to jest problem w Kanadzie i w Stanach jest taki, że latem, jak często bym nie mył szyby, będzie zawsze zawalona białkiem, a zimą, jakbym nie mył szyby, to będzie zawsze taka warstwa soli albo większa, to to jest nic. I jak się jedzie po prostu zimą, no to wyczyszczę te światła, ale one po jakimś czasie cały czas się zasyfiają i z, jest mniejsza efektywność tego, nie? Czasami trzeba właśnie stanąć, przemyć, ale co? Długa historia, także no nie, mamy ledy. Pytanie numer dwa. Czy jeżeli będziesz miał możliwość i Klara wyrazi chęci, to zabierzesz ją ze sobą w trasy po Kanadzie i U S A? Oczywiście, że tak. Już nawet rozmawiałem o tym z rodzicami, no ale on jeszcze jest za, za młoda, jeszcze ma jedenaście dwanaście lat. E, wiem, że jest to dziecko bardzo ciekawe świata, no i przypuszczam, że będzie ją interesowały. Będą ją interesowały podróże, chociaż spędzić tyle godzin w traku, no to nie jest zawsze ciekawe, szczególnie gdy się jedzie przez nudne prerie. Ale takie widoki na pewno by się Klarze spodobały, chociaż ona lubi, lubi góry, ale bardziej lubi morze. I ostatnie pytanie. E, czy się cieszysz, że omija cię, teraz już ominęła, sytuacja pogodowa w Kanadzie i w stanie Nowy Jork? Znaczy ta sytuacja, która miała miejsce właśnie w święta, ja przed tym uciekłem samolotem. E, w Montrealu wyle-, wyleciałem w środę dwudziestego pierwszego, a to przyszło do Montrealu dwudziestego drugiego czy tam dwudziestego trzeciego, już nie pamiętam, ale już loty na zachodzie Stanów były przez tą nawałnicę, yy, że tak powiem, miały wpływ na to, nie? I już były opóźnione niektóre loty. Mi się udało o tym uciec i <laughs> bardzo się z tego cieszę, bo w tym roku zima mnie nie oszczędzała i powiem wam, ten wyjazd, wyjechałem z Montrealu w piątek, cały czas jestem na asfalcie w Ontario Północnym. Minimalnie tam był taki moment, że była gołoleć, ale to było, to była taka bardziej związane z zmianą frontów, bo nie było opadów, tylko taka mgła, mrzawka, która wisiała w powietrzu i bardzo mało em, osiadała na asfalcie, ale mimo wszystko, no miałem troszeczkę lodu na szybie, trochę się trochę tym martwiłem, ale e, po godzinie jazdy wyjechałem i cały czas po asfalcie, cały czas bez śniegu i prognoza jest taka, że dzisiaj też dojadę do British Columbii bez opadów, także <laughs> jak kierowca może, to unika tego, ale jazda w śniegu też jest fajna. Taki to był typ trzech pytań. Zadawajcie kolejne, za tydzień odpowiem na trzy albo cztery albo pięć następnych, w zależności. E, taki to był typ aktualizacji. drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jestem pewny, że nieraz popełnię błąd i powiem dwadzieścia dwa. <laughs> Zanim się przyzwyczaję. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę i życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku. Pa!